Łaska Boga Ojca, miłość Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. A słowa Pisma Świętego, które ma nas dzisiaj prowadzić, zapisane jest w Ewangelii Świętego Mateusza w drugim rozdziale od pierwszego do dwunastego wiersza. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejemie Judzkim za króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski? Widzieliśmy bowiem gwiazdę jego na wschodzie i przyszliśmy oddać mu pokłon. Gdy to usłyszał król Herod, zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima. I zgromadziwszy wszystkich arcykapłanów i nauczycieli ludu, wypytywał ich, gdzie się ma Chrystus narodzić. A oni mu rzekli: w Betlejemie Judzkim, bo tak napisał prorok. I ty, Betlejemie, ziemio judzka, wcale nie jesteś najmniejsze między książęcymi miastami judzkimi. Z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który paść będzie lud twój izraelski. Wówczas Herod przywołał potajemnie mędrców, dokładnie dowiedział się od nich o czasie pojawienia się gwiazdy. I posłał ich do Betlejem i rzekł: idźcie, dokładnie się dowiedzcie o dziecięciu, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja poszedł oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, odeszli. A oto gwiazda, którą ujrzeli na wschodzie, wskazywała im drogę. A doszedłszy do miejsca, gdzie było dziecię, zatrzymała się. A ujrzawszy gwiazdę, niezmiernie się uradowali i weszli do domu, ujrzeli dziecię z Marią, matką jego, i upadli, oddali mu pokłon. Potem, otworzywszy swoje skarby, złożyli mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A ostrzeżeni we śnie, by nie wracali do Heroda, inną drogą powrócili do swojej ziemi. Tyle słów Ewangelii Świętej. A Ciebie, miłosierny Boże nasz i Panie, prosimy, byś raczył błogosławić zwiastowanie i słuchanie Twego słowa, albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen.
Na pewno dla bardzo wielu ludzi w Polsce, bo pewnie w innych krajach też, ale nie we wszystkich, jest przeżywanie święta Epifanii, zwanego też świętem Trzech Króli. Ceremonie, parady, przemarsze ludzi poprzebieranych, radosnych, śpiewających. To oczywiście wywołuje wiele bardzo pozytywnych odczuć. Ale z drugiej strony pytanie, czy ta historia z przybyciem trzech mędrców, bo jednak Biblia mówi o mędrcach, nie o królach, jest legendą, czy jest wydarzeniem prawdziwym? Jeżeli prawdziwym, to jakie miało to znaczenie? W pierwszej Księdze Królewskiej słyszeliśmy piękną historię przybycia królowej Saby do Salomona. Ta historia właściwie łączy się ze świętem Epifanii, z historią przybycia mędrców do Jezusa <coughs> poprzez pokazanie, w jaki sposób oddawano cześć królowi. W jaki sposób w tym momencie mądrość Salomona emanowała na wszystkie sąsiednie kraje. I w jaki sposób wreszcie Bóg daje poznać swoją miłość i swoją łaskę, swoją potęgę i wielkość poprzez swój naród wybrany. A przed nami trzej mędrcy, którzy idą do Izraela, idą na wschód, na zachód. W jednej z kronik chińskich znajdujemy bardzo ciekawy opis. Pozwólcie, że go przeczytam. Roku dwudziestego czwartego, czwartego dnia ósmego miesiąca panowania Chao Wanga z dynastii Czesu ukazało się na północnym zachodzie światło, jasno oświetlające pałac cesarski. Zdumiony i strwożony tym niezwykłym zjawiskiem cesarz zwołał swoich uczonych, którzy posiadali dar przewidywania wydarzeń przyszłych, pytając ich o znaczenie tego niezwykłego światła. Mędrcy pokazali władcy swe starodawne księgi, w których widniało czarno na białym, że nad że cud ten oznacza narodziny na zachodzie wielkiego świętego, objawiciela religii, która dotrze i do ich kraju. Chao Wang począł studiować pilnie owe księgi i przekonał się, że przepowiednia odnosi się do jego czasów właśnie, co mu sprawiło wielką radość. Zgromadził wobec tego wyprawę składającą się z dwóch jego wysokich urzędników, Cao Yu i Xin Kinga oraz uczonego Wang Tsuna, dodając im świtę złożoną z piętnastu rycerzy i wysłał ich na zachód w celu zdobycia jak najdokładniejszych wiadomości. Nie było poczty, telefonów. Żeby się dowiedzieć, trzeba było ruszyć w drogę. I tak zrobił chiński cesarz i wysłał posłańców, aby dowiedzieli się czegoś więcej. Podobne opisy, albo na podstawie tego zapisu z chińskiej kroniki znajdujemy fragmenty w innych kronikach misyjnych, powtarzane, już przekazywane z ust do ust. Tak więc Ewangelia Mateusza opisuje wydarzenia, które naprawdę mogły mieć miejsce. Przyszli mędrcy ze wschodu, aby oddać pokłon. Ta historia nie jest po to, aby upiększyć całą historię Narodzenia Pańskiego, ale po to, aby o czymś powiedzieć, coś przypomnieć. Święto Epifanii. Epifania znaczy objawienie. Bardzo długo, niektórzy do dzisiaj, naród wybrany był przekonany, że Boże Słowo jest skierowane tylko do nich. Że wybrani są dlatego, że są ważniejsi dla Boga, bliżsi Bogu. Że do nich przyjdzie Mesjasz, im objawi swoją miłość i oni będą narodem, który zapanuje nad innymi narodami. O tym już nieraz słyszeliśmy. Tymczasem od najdawniejszych czasów Bóg przemawia przez naród wybrany, ale do wszystkich narodów. I to, że przychodzą do betlejemskiej groty pasterze z pól judzkich, nie ma w tym nic dziwnego. Oni są stamtąd. Ale to, że przychodzą ludzie z bardzo daleka, wysłannicy zupełnie innych kultur i nacji, Aby poznać narodzonego króla, aby poznać narodzonego Boga, to jest coś właściwie wyjątkowego, co mogło być trudne do zaakceptowania. Ci trzej mędrcy są symbolem tych różnych narodów. Jeśli widzieliśmy orszaki chodzące wczoraj po miastach, to w tradycji też jest, że ci trzej mędrcy mają różny kolor karnacji. Zawsze jest jakiś ciemnoskóry, jakiś taki może z rysami azjatyckimi i europejskimi. To też ma pokazywać różnorodność ludzi, a jednocześnie jedną Bożą miłość skierowaną do tych wszystkich, do których dociera Boże Słowo. Gdy patrzymy na tę historię, jeśli spróbujemy sobie ją wyobrazić, te wszystkie wydarzenia, rozmowy, to zauważymy najpierw oczywiście mędrców, którzy idą wiedzeni gwiazdą. Prowadzi ich wiedza, ale myślę także wiara. Chcą zobaczyć tego, który ma odmienić losy świata. Widzimy Heroda, o którym czytamy, że zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima. Że Herod się boi, no to możemy zrozumieć. Niełatwo jest stracić władzę. Niełatwo jest oddać władzę. A Herod, gdy słyszy, że narodził się nowy, potężny król, tak potężny, że ci trzej przebywają ogromną drogę, aby mu oddać pokłon, boi się o swój tron. Boi się, że straci władzę. Ale to, co jest chyba najtrudniejsze, a z jednej strony, a z drugiej strony bardzo ludzkie i zrozumiałe, gdy zwołuje uczonych, arcykapłanów i nauczycieli ludu, aby dowiedzieć się, o co chodzi z tym królem, to oni wszyscy także się boją. Ci, którzy powinni oczekiwać Zbawiciela, Mesjasza, ci, którzy wiedzą, że ma się narodzić w Betlejem Judzkim, ci, którzy nauczają lud i powinni i sami być przygotowani, i innych przygotować na jego przyjście, także się boją. Dlaczego?
Może dlatego, że nie dochowali wierności. Może dlatego, że wprawdzie w Biblii nie ma na ten temat zbyt wiele, poza ostrzeżeniami Jezusa przed sady, sadyceuszami, faryzeuszami. Ale badania naukowe dowodzą, że te grupy władzy duchowej, religijnej, która miała dla Izraelitów ogromne znaczenie, bardzo ściśle współpracowały z okupantem, jakim był Rzym. Rzymscy królowie czy sam Herod zarządzali narodem izraelskim poprzez kapłanów, arcykapłanów, faryzeuszy. Pytanie więc, komu służyli? Pytanie, czyje słowo było dla nich najważniejsze? Czyje słowo powodowało ich działanie, wyroki, jakie wydawali, nakazy, zakazy, prawo, jakie stanowili? Może więc mieli czego się bać, ponieważ nie dochowali wierności, ponieważ odstąpili dla własnych interesów, dla własnej pozycji od słowa, które mieli głosić, od nauki, którą mieli przekazywać. Mieli czego się bać. I w tym momencie ci poganie, którzy przychodzą z Dalekiego Wschodu, stają się tak naprawdę wzorem. Wzorem wierności, wzorem wytrwałości, wzorem godnym naśladowania. Oni idą i szukają. Wiedzą o gwieździe. Nie wiedzą dokładnie, co ich spotka, kogo spotkają, co zastaną, ale idą. Idą, aby odnaleźć Króla Królów, Pana Panów, wyjątkowego świętego, jak czytamy w kronikach chińskich. I w tym momencie oczywiście rodzi się pytanie dla nas. W jakiej grupie byśmy się znaleźli? Gdyby dzisiaj ogłoszono, oto idzie, oto nadchodzi, oto już jest. Do kogo bylibyśmy podobni? Nikt z nas nie posiada wielkiej władzy, więc o utratę tronu bać się nie musimy. Ale może, gdybyśmy zweryfikowali nasze życie, postawili pytania, komu służymy, czyje słowo jest dla nas najważniejsze, czyja prawda, Może okazałoby się, że czasami przypominamy bardziej uczonych w piśmie i faryzeuszy, którzy co innego mówią, a co innego robią. Może bylibyśmy podobni do pasterzy, którzy z radością, w prostocie serca biegną, aby powitać, bo usłyszeli o narodzeniu, bo zobaczyli zwiastującego im tą radość anioła. A może wreszcie, daj Boże, do owych mędrców, których mądrość tak naprawdę nie musi polegać na tym, że mają ogromną wiedzę, ale mają dość mądrości, aby wiedzieć, że tam trzeba pójść, to trzeba zobaczyć, to trzeba przeżyć, trzeba szukać, wiele poświęcić, wysiłku, czasu, trudnej drogi, ale warto, bo to jedno spotkanie może odmienić całe życie. To święto Epifanii, objawienia Bożej miłości całemu światu, przypomina nam o jeszcze jednej bardzo ważnej prawdzie. To nie Bóg czyni różnicę między ludźmi. To nie On mówi, kto jest lepszy, kto jest gorszy. To my ludzie w swojej grzeszności, pysze, zarozumiałości, a może tylko kompleksów, chcielibyśmy wartościować, która kultura jest lepsza, która gorsza, czy poganie to już w ogóle na straty, a może jednak niezupełnie. Boimy się obcych, boimy się innych, a może dlatego, że nie mamy własnej tożsamości. Lęki na ogół pochodzą z kompleksów. A święto Epifanii mówi nam, Bóg umiłował wszystkich. Bóg Ojciec posyła swego Syna, aby każdy mógł usłyszeć Ewangelię o zbawieniu i pojednaniu. Bóg przychodzi do każdego, bez względu na kulturę, tradycję, język, szerokość geograficzną, bo On jest wszechpotężny, wszechmogący, wszechwiedzący. Zna ludzkie serca i serca każdego z nas. Zna ludzkie myśli i myśli każdego z nas.
Kiedy więc dzisiaj myślimy o tych wydarzeniach sprzed dwóch tysięcy lat i na pamiątkę tych wydarzeń obchodzimy to święto Epifanii, objawienia Pańskiego, może trzeba samu sobie postawić pytania, czy Jezus Chrystus, wcielony Bóg, jest dla mnie Bogiem? Czy jestem gotowa, gotowy szukać, pukać, poświęcić trochę czasu, energii, wysiłku, aby spotkać, aby usłyszeć. Ufam, że taki właśnie dla nas będzie ten dzisiejszy dzień. A z drugiej strony, jeśli otwieramy swe serca, wierzymy, jeśli przyjmujemy Ewangelię o Zbawicielu, to możemy jedynie dziękować, wielbić Boga całym sercem i całym życiem za wszystkie dary, jakie nam każdego dnia daje. Mędrcy przynieśli dary, o których wszyscy wiemy: złoto, mirrę, kadzidło. Złoto dla króla, kadzidło dla Boga, mirra, maść dla człowieka. A co my możemy ofiarować? Naszą wdzięczność, naszą radość, nasze serca i także naszą miłość. Niechaj te wydarzenia i światłość tamtej gwiazdy prowadzi i nas każdego dnia, abyśmy zobaczyli, abyśmy poszli, abyśmy byli gotowi poświęcić nasz czas, trud, by Go spotkać. A On na pewno da się znaleźć. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen. Śpiewamy pieśń sześćset.